W imieniu Klubu Sportowego Koziołek chciałbym gorąco zaprosić mieszkańców Kędzierzyna-Koźla do wzięcia udziału w projekcie pod tytułem Rowerem przez miasto. Projekt ten dotyczy rajdu rowerowego oraz zawodów w cross duatlonie. Rajd odbędzie się 12 października. O godzinie 11 ruszamy z rynku w Koźlu. Następnie będziemy przejeżdżali wszystkimi osiedlami naszego miasta, zakończając właśnie w tym miejscu, gdzie obecnie stoimy. Przewidywany powrót na godzinę 13:30. W dalszej części projektu przewidziany jest udział w zawodach cross duathlon. Oczywiście dla osób chętnych wziąć udział w tym przedsięwzięciu. Jeżeli ktoś się zastanawia, czym jest cross duathlon, to śpieszę z odpowiedzią. Są to połączone dwie dyscypliny, rower plus bieganie. W ramach tego przedsięwzięcia przygotowaliśmy mnóstwo konkurencji dla mieszkańców miasta w różnych kategoriach wiekowych. Oczywiście przewidzieliśmy start dla najmłodszych, zaczynając od przedszkolaków na gimnazjalistach kończąc. Przypominam, 12 październik, godzina 11, start na rynku w Koźlu.